Dobrze, to zaczynamy. Cześć, tu Karolina z Polish For You.
Cześć, to Justyna z Polish For You.
Tak, dzisiaj mamy kolejną pogadankę, kolejny temat naszej rozmowy. Uczenie po polsku od początku po polsku.
Tak, zapraszamy bardzo serdecznie wszystkich nauczycieli i nauczycielki, które uczą języka polskiego jako obcego i wszystkich tych, którzy się interesują tym tematem, bo język polski jako obcy to jest coś często bardzo obcego dla samych Polaków i dlatego zapraszamy wszystkich tych, którzy chcieliby się coś na ten temat dowiedzieć.
Tak, porozmawiamy, jakie są nasze doświadczenia z tym związane, jakie są trudności, a jakie są ułatwienia, jakie są nasze w ogóle historie z tym związane, bo jedną z pierwszych, i to chyba najczęściej dostajemy takie telefony, takie maile, takie zapytania. Słuchajcie, szanowne panie, mój mąż jest Hiszpanem, czy wy uczycie polskiego po hiszpańsku, prawda?
Tak, właśnie w naszej szkole często tak jest, że dostajemy tego typu zapytania i tak jesteśmy, to jest zawsze taka dla nas lekka konsternacja, no bo nie znamy hiszpańskiego na tyle, żeby uczyć kogoś używając języka hiszpańskiego, a już nie mówimy o takich językach jak chiński czy, nie wiem, portugalski.
Rumuński, tak, turecki,
Ja bym po rosyjsku też nie uczyła, więc
tak,
ludzie nie potrafią sobie tego, nie wyobrażają sobie tego uczenia się polskiego bez użycia języka drugiego. A nam się wydaje, ponieważ to już wypraktykowałyśmy i stosujemy, że to jest możliwe.
tak. To jest możliwe i tutaj jeszcze odwracając sytuację do nas Polaków, jak często my chcemy uczyć się z native'ami? Przecież to są takie popularne w ogóle pomysły. Ja chcę ćwiczyć mój angielski z native'em, nie chcę z tą nauczycielką ze szkoły, która mówi do mnie po polsku. Ja chcę z native'em, ja chcę z native'em od niemieckiego, ja chcę z native'em od angielskiego, od hiszpańskiego. Jadę na wakacyjne kursy, żeby być w tym kraju i żeby uczyć się tego języka właśnie.
Tak.
Przecież nie dzwonimy tam i nie pytamy, przepraszam bardzo, czy ktoś u was mówi po polsku?
Tak.
No nie.
Tak, dokładnie tak jest. I moje właśnie doświadczenie, to było takie doświadczenie z Hiszpanią, kiedy pojechałam na tygodniowy kurs hiszpańskiego i mój nauczyciel, co mnie bardzo zdenerwowało i rozczarowało, to był Hiszpan, który mówił do nas po angielsku i no to było coś bardzo frustrującego i zupełnie niezrozumiałego, bo hiszpański to nie jest język nieeuropejski, to jest język na bazie łaciny, a wszyscy w grupie posługiwali się jakimś europejskim językiem, więc Tam ten angielski był kompletnie niepotrzebny.
Dokładnie. Jechałaś też nasycić się Hiszpanią i językiem, a nie angielskim, tak?
Tak, tak.
Dokładnie, dokładnie. I tego zabrakło. I właśnie.
Dokładnie tak.
I my coś takiego stworzyłyśmy tutaj w Poznaniu, Polish Cafe, spotkania właśnie z Polakami dla obcokrajowców, którzy chcą rozmawiać po polsku. I to nam sukces tego projektu, sukces tego przedsięwzięcia nam po raz kolejny potwierdził, że ludzie, którzy uczą się polskiego, oni chcą rozmawiać po polsku i chcą słuchać nas. Oni kochają nasze babcie, oni kochają nasze babcie, uwielbiają niedzielne obiady u babć, naszych partnerek i partnerów, bo babcie nie mówią po angielsku. I oni się wtedy bawią.
Dokładnie. Ani dziadkowie.
Tak, tak.
Ani dziadkowie. Tak, i to jest właśnie, to jest też bardzo takie absurdalne i smutne, że ludzie, którzy opanowali polski już na bardzo wysokim poziomie i posługują się polszczyzną w sposób płynny i swobodny, spotykają ludzi w różnych sytuacjach, na przykład zamawiając hotel albo zamawiając kolację, robią to perfekt po polsku i kelnerki, panie z obsługi, panowie z obsługi mówią do tych ludzi po angielsku, czyli siedzi cudzoziemiec, mówi bardzo dobrze po polsku, a niestety partner, partnerka do rozmowy mówi po angielsku.
Dokładnie. Tak. I to jest...
Więc jakby dla Polaków bardzo często jest tak, przepraszam jeszcze Karolina, że ciebie do słowa, że jakby Polakom się w głowie nie mieści, że ktoś nie z Polski może mówić po polsku, za wyjątkiem Słowian, bo tutaj się z kolei Polakom
Mhm. A, tak, tak, tak.
wydaje, że Słowianie powinni mówić, jak to? Nie, ty jesteś Rosjaninem, Ukraińcem, Białorusinem i ty nie umiesz mówić po polsku. Przecież to są w zasadzie identyczne.
Nie rozumiesz? Tak, tak.
No właśnie, nie rozumiesz? Chyba coś tutaj się uda.
Od nich się oczekuje, że natychmiast jak przyjadą do Polski, że oni przyjdą, po prostu przekroczą granicę i ten polski jakimś cudem po prostu wchłoną. No, spróbujcie w drugą stronę.
Tak. Tak.
Wyjedźcie na Białoruś, pojedźcie <laughs> na Ukrainę, do Rosji i spróbujcie nagle się dogadać. <laughs> Tak.
Tak. Ta sytuacja wiąże się z tym, że mimo że polski jako obcy ma długą tradycję nauczania, ale jednak to zainteresowanie językiem polskim jako obcym cały czas rośnie, coraz więcej ludzi się uczy języka polskiego jako obcego i Polacy będą się stykać z cudzoziemcami, którzy albo się uczą, albo chcą się uczyć, albo już się na jakimś etapie języka nauczyli, więc będzie tych, mamy nadzieję, będzie tych ludzi coraz więcej, bo nas to bardzo zawsze cieszy.
Tak, tak. Tak, i też to, co powiedziałaś, że o tych reakcjach anglojęzycznych na zapytanie po polsku, na komunikację polską ze strony cudzoziemca w życiu, oczywiście w życiu, gdzieś w sytuacji naturalnej, restauracja, hotel i tak dalej, plus grupy na Facebooku. Jest bardzo dużo grup, na których i my jesteśmy, które są dedykowane czy przeznaczone dla osób, które chcą się uczyć polskiego.
Tak.
I to się non-stop dzieje, że ludzie zadają pytania o zaawansowane już rzeczy, a to oznacza, że tam już poziom języka jest wysoki. Jakie odpowiedzi ci ludzie dostają? Piękną angielszczyzną od Polaków. To jest w ogóle absurd.
Z dekoracjami, z tymi grami słów.
Tak.
Nas po prostu ten angielski tam zawsze bardzo fascynuje. A przecież człowiek, który zadał to pytanie o coś już naprawdę skomplikowane, o jakiś malutki szczególik stylistyczny, bo ten człowiek napisał po angielsku, bo on najprawdopodobniej uczył się polskiego po angielsku, w związku z czym jakby dla niego rzeczą naturalną jest to, że on zadaje pytanie o polski po angielsku.
Ale jeżeli pyta o zaawansowaną rzecz, można śmiało odpowiadać po polsku. Jeżeli pyta nawet o niezaawansowaną rzecz, próbujmy, można to wytłumaczyć, tylko trzeba sobie to dobrze przemyśleć. <laughs> Tak, i często jest też tak, że ten angielski obcokrajowców w Polsce tak wszędzie otacza, w pracy, w rodzinie, bo z reguły wszelkie relacje partnerskie budujemy na jakimś języku angielskim bądź języku któregoś z partnerów i najczęściej nie jest to polski.
Tak,
I tak naprawdę lekcja polskiego jest jedynym momentem w tygodniu, a jeśli jeszcze jest to kurs raz w tygodniu, to wyobraźcie sobie, raz w tygodniu 60 minut to jest mój jedyny kontakt z językiem polskim, kiedy mieszkam w Polsce. No to jest dramat. To jest dramat. Jeżeli ja jeszcze jako lektorka zabiorę ten polski i użyję, nie wiem, 70% czasu będę mówić po angielsku o języku polskim, jaki to ma sens?
tak, tak. I dlatego wydaje nam się, że mimo że to nie jest łatwe i wcale nie chcemy tutaj takiej roztoczyć wersji tego, co robimy, takiej cukierkowej, że uczenie po polsku, od początku po polsku jest czymś łatwym, prostym i przyjemnym. Wcale tak nie jest, bo to wiąże się z wielkim wysiłkiem i dla nas, i dla kursantów, bo to...
Tak. To nie chodzi tylko nawet o umiejętności językowe, ale to chodzi też o psychologiczne sprawy, bo nagle tracę kontrolę, tak? Jestem dorosłą osobą i muszę sobie jakoś z tym poradzić, tak? Że nie rozumiem, że tracę grunt pod nogami, ale to już jest rola nauczyciela, bo nauczyciel <laughs> to nie jest tylko nauczyciel, to jest psycholog, to jest aktor, to jest tak naprawdę jakiś mediator, naprawdę pełnimy wiele, wiele, wiele ról, ale tutaj jest bardzo ważne nasze wyczucie, żeby też nie przerazić, nie wystraszyć i po prostu cały czas jakby te proporcje zmieniać. Jeżeli ktoś rzeczywiście ma blokadę i on bez angielskiego nie chce i nie może i w ogóle traci no nie wiem, denerwuje się i to widzimy, jasne, dajmy mu chociaż to jedno słówko, tak? Niech ma, niech ma, ale zmieniajmy te proporcje, jakby wplatajmy ten polski, niech ten polski ma priorytet, niech on pierwszy wybrzmi, tak? I on sobie potem też sprawdzi sam w tym.
Właśnie.
Jak mamy jeszcze grupę, to zawsze jest tak, że ktoś zrozumie i on powie to po angielsku, a niech to powie, tak? Ale my
Tak.
dajmy ten kontakt z językiem, pokażmy to, wspierajmy to, co mówimy rysunkiem, zdjęciem, używajmy internacjonalizmów, tak? To wszystko buduje, to wszystko pomaga po prostu w rozumieniu. To oczywiście to jest osobna w ogóle, osobny temat i zrobimy go też. Jakie są strategie uczenia, jak to robić po polsku, bo tu byśmy nigdy nie skończyły, a już mamy 10 minut, Justyna, <laughs> więc musimy się zbierać.
Tak. Właśnie. Tak, musimy się zbierać. Ale jak będziecie uczyć po polsku, albo jak macie kontakt z cudzoziemcem, który chce naprawdę się uczyć polskiego, to róbcie to proszę, szukajcie takich okazji i w sobie takiego miejsca, jak jesteście nauczycielami, jak jesteście Polakami, którzy mają kontakt z cudzoziemcami, żeby ten polski był na miejscu pierwszym przy takich ludziach, którzy sobie tego życzą. A zobaczycie, będzie wesoło, będzie wesoło.
To są kalambury tak naprawdę, to są kalambury. <laughs>
Tak, tak. Cudzoziemiec będzie umiał podjąć ryzyko wypowiedzenia się po polsku, czyli na imprezie, w pracy, na ulicy, w urzędzie, być może będzie łatwiej mu po prostu szybciej podjąć to ryzyko mówienia po polsku, będzie w języku zanurzony i będzie bliski języka autentycznego.
I nauczy sobie też... Mhm. Tak,
No po prostu po to.
tak. I nauczy sobie też radzić sobie z nim. Nauczy się radzić sobie z tą sytuacją, że nagle jakaś pani w sklepie nie mówi po angielsku i będzie mu tam bla, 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 bla po polsku, tak? I on nauczy się dzięki temu radzić sobie z taką sytuacją, wyłapać te słowa klucze, tak? Wyłapywać je i rozumieć i jakoś wejść w tę komunikację dalej. Czy nawet powiedzieć, nie rozumiem, proszę mówić wolniej, tak?
Tak, bo wiecie, myślimy też, że to jest trochę też takie smutne, że ludzie chodzą na kursy polskiego, a potem jak się ich zapyta, a gdzie tak naprawdę się nauczyłeś tego polskiego? Super, że są te babcie i super, że są ci dziadkowie, ale to nie jest ich funkcja, to jest nasza funkcja, to jest nasza rola, bo to my mamy to robić profesjonalnie i mamy to robić tak, żeby ci ludzie byli z tego zadowoleni, czyli mówili po polsku.
Tak. Tak, tak. Dać im narzędzia do radzenia sobie z tym językiem. Dobrze, musimy kończyć, bo mamy 12, prawie 13 minut.
Tak.
<laughs> Nie wiem, czy ktoś obejrzy to nawet, czy ktoś to obejrzy do końca, więc przepraszamy.
Tak, zdecydowanie długo. Właśnie.
<laughs> <laughs>
Zapraszamy i dajcie znać, co o tym myślicie.
Tak.
Będzie nam naprawdę niezwykle miło, jeśli wypowiecie się na ten temat. Także zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Pozdrawiamy bardzo serdecznie i pa pa.
Tak, cześć, trzymajcie się.
Cześć.
Muszę to teraz wyłączyć. Pa.